Bum, w końcu Fear jest! Fear 2 Project Origin, więc hej, cześć i czołem, witam Ciebie bardzo serdecznie, drogi użytkowniku serwisu społecznościowego YouTube na moim kanale oraz w odcinku kolejnym serii GrajZMaksem w Fear 2 Project Origin jest dokładnie, oczywiście. Ale spokojnie, my musimy zobaczyć cele, ogarnąć w ogóle, co tu się dzieje. W poprzednim odcinku już nie pamiętam dawno, przyznaję się, dawno nie grałem. No z 4 dni. A teraz zasiadam i nagrywam, więc kurde, co tu mamy ogarnąć? Okej, zlokalizuj biuro medyczne. Aha, znaleźliśmy zawór już, tak? Odcinający gaz, no dobrze. Mamy zlokalizować biuro medyczne, znaleźć wężową pięść. Coś tu w datanie się zmieniło? Chyba nie. Tak, oczywiście. Ale co, kontynuujemy przygodę z Almą i jej spółką. Dobrze, jesteśmy w jakiś... Oh, fucking... Come on! Yeah! Zbliża się wypłata, co? Zacząłem i z tym, czy z tym? Kurwa, mam 0. Czyli idę z tym 0. O kurde, na bogato coś, kurde, nie mam. Masakra, chciałem iść. Zostaje mi jedynie miotacz gazu albo... O fuck, sorry. Albo shotgun. Będę się poruszał jednak z shotgunem, ponieważ miotacza gazu nie umiem za bardzo obsługiwać. Kurde, muszę... Dobra, walić to najpierw tego rozwalę. Pięknie. Uuu, yeah! Spokojnie. Przydałaby się teraz amunicja. Kurde, żeby sobie napełnić tego karabinka szturmowego. Spokojnie, teraz tu stanę. Za kartonem, za kartonem, Hanka, za kartonem. I... Aj, pięknie. Dobra, jest amunicja, dobra. Szybko zbiorę. Do tego co to jest? Co to jest? Bierz to, bierz to, bierz. Okej. <laughs> Że się udało. Celujemy, celujemy. Pięknie. Padł. Nie padł. Jacy wytrzymali ziomusie, no kurde, fela. Jeszcze coś? Dobra, jeszcze to... Co to jest strzelba? No kurde, ja chcę ten. Ten jest lepszy. Spokojnie, spokojnie. Patrz, jak cię gościu wykiwam cię. Z buta wjeżdżam. Strzelba bojowa. Fuck. Granaty leci, łap ziomuś ją. Trzymaj w ręku, pali się płomienie. Nie chcę nitownicy. Nie, nitownica jest trochę taka do dupy. Duży worek do tego. Gdzie to spieprzyłem? SMG, tak? Czy... O, informacje. Oddziały A, B i C. Ustanowić perymetr ogniowy.
Należy spodziewać ciągłej walki. Ogniem, który tkwią w pobliżu kafeterii. Zabierzcie też amunicję, która została w zbrojowni oraz każdy magazynek, jaki znajdziecie przy poległych. Potrzebujemy ich, by przeżyć. Po wykonaniu powyższych zadań natychmiast wycofać się do budynku administracji. Oddział E i ekipa pirotechniczna spotkać się z oddziałem pułkownika WNK w biurze medycznym. Ciekawe. O, jest, jest! Mój SMG, kurde, najwięcej amunicji do niego mam, jest dobrze. Yeah! Pięknie! I wszędzie amunicja do niego jest, no super. A co to jeszcze jest? Granaty, granaty. To nie. Coś jeszcze? Myślę, że wszystko. Tam chyba nic nie będzie. Nie, tam nie zaskakuje. Idę do przodu. Jakieś cele, coś się zmieniło? Nie, ciągle mam... Znaleźć biuro medyczne? Zlokalizować, tak. No to... W sumie to to samo. Aha. Winda, winda, czyżby winda? Okej. Okay. Spokojnie. Oh. Easy. Dobra. Pykaj ten guzik i lecimy w dół czy w górę? Który kliknął piętro? Nie widziałem. Nie widziałem tego! No. O, sorry. O kurwa, jest tam. Są. Co mam teraz zrobić? Spokojnie. Tego walnę heada. O kurwa, na jednego headzika dostałem. Pięknie. Pięknie raz dupsko. O fuck, jeszcze tego sobie nie widziałem jeszcze. Sorry. Amunicja. Jak najbardziej przydatna. Pancerzy, granatki pełne. Nitownice nie chcę. Kurwa zasrany nitownicy, ziomuś! Nie wciskaj mi kitu. Zamknięte, coś tu mogę otworzyć, coś przekierować, coś sfajerować. Fucking shit! Do you want some shit? Esse! Wa. O, detonent. Jest to wariant jednego z najbardziej agresywnych mutagenów. Psychotyczne zachowanie kojarzenie się zdolności empatycznej, wyższa stabilność emocjonalna. Wyniki fazy drugiej. Odnotowano efekty w sferze psychicznej. Niestety kontrola nad procesem wymaga dużej precyzji. Czyli te informacje są o Almie jakby, czy coś, czy jakby o tych mutantach, tak? Tak w ten sposób rozumieć? Coś jeszcze jakiś... Ktoś tu napierdzielał, czyli gdzieś tu chyba są, tak? Mi się wydaje. Amunicję, jeszcze do shotguna, czyli na pewno ją zbiorę sobie. Okej.
Wolf Elementary. Elementary. Wait, elementary. Okay. Administration, second floor, principal office, nurse's office, after school program open to 6 p.m. Oh, sorry. O kurwa, coś tu się działo. Spokojnie. Słyszałem, że to są łazienki. Nie biuro i... Nie mogę rozczytać, coś jest tutaj. Co kurwa, ktoś biega? O. Znowu data need. A jakieś info? Ptaszki! <laughs> Yeah. Wyniki fazy drugiej, zgodnie z przewidywaniami. No to w sumie ja. Kurwa, krzesło sam się rusza. What the? What the hell? Zamknij te drzwi. Wchodzimy do drugiego pokoiku, coś tu się znajduje. Apteczka. No i to chodziło. Jest Explore, jest impreza. Spokojnie, dobra. Słyszałem, że tu mam iść, ale tu widać, że zamknięte. Wymagane karta ochrony, czyli będę musiał... No właśnie, mówię. Tutaj, czyli będę musiał gdzieś tutaj te karty poszukać. Jakiś checkpointik, czyli coś tu się będzie działo. O kurde, no nie! Spokojnie, spokojnie. Ty idziesz pierwszy. Jaki silny ziomuś. Łapcie to. Nie ma! Brem, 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 rozpierducha na maksa. Yeah! Fuck you, fuck you bitches, please! No pięknie, ale rozpierducha, żebym ich załatwił tak w sekundę. No co najmniej. O, myślałem, że ktoś tam jeszcze jest, ale to nie, to z widy, to tylko horror. Yeah, what the fuck? Sobie usiądę na dupie i popatrzę, czy coś jeszcze jest. Chyba nie, chyba nie, chyba nie. Pistolecik nie potrzebuję. To wszystko, gdzie ta karta jest? Ja potrzebuję karty. Czyli tu mam iść, ta? Rozumiem. Chyba ją. O kur... Co jest, co jest? Spokojnie. Kurwa, to ja tak hałasuję?
Chyba tu, ta. Strzałka! Pych. Czekam na windę. Czekam na ciebie. Nic się nie dzieje, nic się nie dzieje, nic. O! Checkpoincik. Klikaj. Okej. Spokojnie. Kurwa, coś tu była rozpierdziucha. Tu była rozpierdziucha. No tak bez powodu i tak sobie sami tu nie leżą, tak? Tak mi się przynajmniej wydaje. No, gdzie mam iść teraz? Najpierw tu ogarnę. Okej. I co tu, kurde? Same te, ale kurde, wziąłem sobie przed chwilą amunicję do karabinu szturmowego i o to chodzi, kurde, no to jest najlepsze chyba w tej grze. Do tej pory. Nie wiem, czy jeszcze będzie jakaś, czy nie, bo już nie pamiętam. Co tu się dzieje? Spokojnie, spokojnie. Kurwa, gdzie ta karta jest? Ja szukam karty. Tu jestem tylko po karty. Wyjdę, nikomu nie będę przeszkadzał, tylko dajcie mi kartę, kurde. Pancerzyk, no fuck, ile to jest przejść? Już nie ogarniam, idę najpierw do tamtego. Się zgubię jakiś labirynt, kurde mać. Szukam tylko karty. Spokojnie. Nie chcę nic w nicy. Apteczka, kurde, co to? Ile tu przejść jest? Ale tu byłem. O! To może być tu? Może coś? Granat zapalający? A co mi kurwa gra da? Ja chcę mieć... To jest to wyjście, dobra, czyli jedno ostatnie chyba mi przejście zostało w tamtą stronę, tak? W tamtą mańkę. I to powinno być tam, tak myślę. Ta karta. Zamknięte. A tam musi być jakaś karta. To jest jakaś data netto. Leży. Leży karta. To karta czy nie? Nie wiem. Teraz już... Jest karta. O, fuck. O, fuck.
O! O, man! Co to było? Jaki grubas, co to było? O! Że zaczynam się martwić naszego syna Zaka i córkę Marlene. Być może będzie pan w stanie pomóc. Nasze dzieci skarżą się. Kurwa, co to za grubas był? Ostatnio płonące koszmary śnią o tym, iż są zamknięte w ciemnym miejscu. Kute i faszerowane brutalnymi obrazami. Początkowo sądziliśmy, iż się zmówiły i traktują to jako jakąś zabawę. Z czasem nabraliśmy jednak pewności, iż nie kłamią i oboje doświadczają tych snów. Nigdy nie widzieli takich wydarzeń w telewizji, ani nie doświadczyli ich na własnej skórze. Nie wiemy więc, skąd te sny i jak im przeciwdziałać. Będziemy wdzięczni za każdą poradę. Daryl i Jerry Masterson. Jaki grubas, co to było? Kurde mać, ja spokojnie podnoszę jakieś informacje, karta tu. W szybę mi się wbija jakiś typ, kolejna... Ach, karta. Kod odbioru. Do dyrektora Saunders. Prośba o interwencję. Mimo wielokrotnych uwag dyrektor Mendez wciąż porusza się po terenie szkoły w nieodpowiednim stroju. Jeśli jeszcze kilka razy nauczyciel WF pokaże się w laboratoryjnym kitlu, rodzice i dzieci zaczną zapewne zadawać pytania. Domagam się natychmiastowego wszczęcia postępowania dyscyplinarnego. No kurde no. O, o, o. O kurwa maś, no nie, zrobić mi głupia doniczka straszyła. Ależ mam coś wziąłem. Podniosłem, to było kartę. Kartę podniosłem, czyli jest good. Aha. Czyli to ten grubas, tak? Rozumiem. Rozumiem. Zamykam drzwi lepiej. Kurwa, zamknij się. Spokojnie. On tam był chyba, tak? Ale on teraz może być wszędzie. Kurwa, gdzie jesteś, grubasie? Chodź tu, chodź tu, złapię cię. Sucza, bitch! Uha. Dobra. Gin, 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 gin. O, wow. Dobra, dobra, spokojnie, spokojnie, spokojnie. Nie, nie, pada, pada, pada. A, o tam, to kurwa rodzi wszystkich, to jest nie fair. Giń. Pad, pad, pad. Masz jeszcze granata. No drugi! No drugi! No ile ich tam? O fuck. Masz jednego, tu drugiego, może tu wybiegniesz, nie wiem. Już na zapas, ale idę tu. Cię zgnoić! Won! O, popatrz, no kurde, wszystkich.
Jest tam, jest tam, jest tam, widzę, widzę, widzę. Widzę, widzę, widzę. Pali w gały. Pat, pat, pat. Patrzy nie, ale jest checkpoint, czyli coś się stało. Coś się... Apteczkę? Nie, że mam 3 pełne. Ale kurde, gdzie mam teraz iść? Aha, wrócić, czyli mam do... Mam tą kartę, czyli muszę wrócić. Rozumiem. Dobra, wracamy, wracamy. No nie. Kurwa, tak coś... Nie, nie, klikaj, klikaj, klikaj. Fuck, tak myślałem, nie, że... <laughs> No nie. Chwilę spokoju, kurwa, aż mać, no tak myślałem, otwieram sobie, nie, a tu jeb. Tak miałem przeczucie jakieś takie, kurde, że coś mi wywali tu na ryj. Jebana, kurwa! Tu mam iść. Spokojnie. Ale jestem chyba w dobrym miejscu. Nawet, czy nie? A, idź to. O! Beka, wracam na transportera. Nie jestem bez odbioru. To dobrze, że Keegan jest... Czuję się lepiej, przynajmniej coś. Biorę apteczkę, bo już ze mną jest bardzo źle. Mam kartę, czyli będę mógł tu wejść, rozumiem? Okej, w końcu. Checkpoint. Jakieś kraty, kurwa, mać, znowu coś będzie. O! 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 To tylko ci pedałki. Aha, tylko jeden. A nie, o, więcej ich tam. Dawaj granat, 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 granat. Rzucę jeden, drugi. Shit! <laughs> Jej. Jeszcze kogoś słyszę? Spoko, bierz, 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 bierz. Dobra, to jest jedno wyjście. Muszę znowu... O, kamera, what the... A, już po. Nie, trzymasz kurwa test. To jest siła. Pancerzyk. Co to, jakieś kamery, co oni tu nagrywali? Jakieś kurde, nie ma, no coś jest, jakaś karta, bierz ją. Jak chcę sobie poczytać. Podbiór żaby. Uczniowie znajdując się w grupie testowej żaby otrzymywali suplement PN5B. Jest to wariant jednego z najbardziej agresywnych mutagenów psychogenetycznych, spodziewane zachowania, szybsze kojarzenie, zwiększenie zdolności empatycznych, wyższa stabilność emocjonalna. Wyniki fazy drugiej. Zróżnicowane efekty. Zadowalająca kontrola nad procesem, ale niezbyt zadowalające osiągnięcie.
No w sumie to dobrze. Piłka do kosza, znowu ten oranges. Dobra, czyli jedno wyjście mi zostaje tam. Tak widziałem takie tam przejście. Wyjście ewakuacyjne, czy coś takiego, exit. Exit. Ple, ple, ple. O, słyszę tych pedałków, czyli będę robił walka. Tu strzelam, jest pięknie. Wbijam tu, nie wiem. Ła! Spokojnie. To ja, Max, kurwa, siema, ziomusie. Pięcie szmaty.
The following instructional television series is for internal use only. Any
Myślałem, że jakiś nowy przedmiot.
results in the usual series and related
Tak sobie leży. Jakaś niebieska walizeczka, a tu nie. Kurde, jak chcesz szturmowca, gdzie mój? Ale 30 ma tylko, kurde, co za shit. Kolejny datanet. Boże, ile tych wiadomości. O, sorki. Projekt wzorzec instrukcja szkoleniowa The Harlan Wade. Tylko osób nieułożonych, wszystkie prawa zresztą jest jednak jednostki ludzkich, które potem zostaną przekształcone w nadludzi za sprawą projektu zwiastun. Mówiąc prostym językiem, szukam najbardziej doskonałych z nas, korzystałem najbardziej doskonały. No tak. Ja rozumiem wszystko. Co to? Jaka muzyczka fajna. Gdzieś musi telewizor być włączony czy coś. Co to za muzyczka? Skąd ona dobiega? A wonderful stąd. A wonderful day. Przykro mi. Oh, who's got one taste to be? Jest, już mam wszystkie cele? Wężo i ostatni mi cel został, no kurde. Ostro przemie do przodu. Ale myślę, że w tym miejscu skończę odcinek, ponieważ już taki czas określony przeze mnie dobiega końca. Więc mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak, zostaw łapkę w górę. Jeśli nie, po prostu wyjdź. No i co? Pozdrawiam Cię, trzymaj się oczywiście. Zapraszam Cię od razu do kolejnego odcinka, do Spory, do Fear 2, bo na razie to prowadzę. Niedługo też będzie GTA San Andreas, więc myślę, że będzie się coś działo przynajmniej. Hej! Pozdrawiam Cię, trzymaj się, cześć. Do następnego.